Witajcie widzowie, dzisiaj zagramy w szachy. E, to będzie trzeci odcinek z tej serii Myśl jak czwarta kategoria lub jak myśli czwarta kategoria, zwał jak zwał. No to co, gramy. Ranking bardzo podobny do mojego. Nawet wyższy o trzy oczka. To zobaczymy, no. O, ha, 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 ha. No błagam nie. Błagam nie. Błagam nie. Znaczy, wydawało mi się, że ten gracz będzie szczerze próbować grać trochę gorzej, znaczy no, w gorszym stylu, o, powinienem powiedzieć, w gorszym stylu będzie próbował, ale jednak nie. Więc zobaczymy. Ja ogólnie obrony rosyjskiej w ogóle nie umiem, więc gram po prostu teraz totalnie bez przygotowania debiutowego. Nic nie wiem. Ponieważ po prostu mi się nie chciało tego uczyć, bo rzadko kto to gra. O! Okej. Okej. No. To to już jest ciekawe, co nie? Już takie... Wow. Ale co jak potem to on tu niby zagra i... I co, to niby takie straszne, czy co? Czy jak? Tak, to niby takie straszne. No a ja tu nie zdobywam hetmana? <laughs> Czekaj, nie. Nie, no nie zdobywam tu. Czekaj. Co? Chłop podwalił hetmana w ósmym ruchu. Czy tam w dziewiątym.
Nie wiem, wcześniej sobie grałem partię rozgrzewkową, którą przegrałem z gorszym rankingiem. E, a teraz gościu, ranking podobny do mnie, podwala hetmana. No to zaskakujące trochę. Czy teoretycznie... No to jakoś się wybronił. No tylko czy oddanie figury można zaliczyć do wybronienia się? Wydaje mi się, że nie. No bo to jest podwałka figury, bo teraz po wybiciu ja tu biję. E, no ja nie ma gdzie odejść tym skoczkiem, co nie, więc... Więc jeszcze w ogóle mocne to jest. A nie, bo on może to odbić skoczkiem, jaki ja jestem głupi, on podwalił mi figurę, ja Jezus, ja jestem ślepy dzisiaj. Nie wiem, ja jestem głupi i ślepy dzisiaj. Rozumiecie, chłop mi podwalił figurę. A dosłownie jestem ślepy, przecież on nie może wybić, bo ma hetmana mniej. Nie wiem, nie, nie, nie wiem, co się dzisiaj ze mną dzieje. No nie, no ja myślę, że on może, że ja tutaj <laughs> wiem, że on odzyskuje figurę. Nie, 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 weź tam, weź tam, nie wiem, ratuj tam mnie ludzie. A, żałosne. Żałosne. Ja jeszcze dla was nagrywam filmiki o szachach, żebyście, nie wiem, dla osób ee, bardziej amatorskich niż ja, ponieważ ja jestem amatorem. Jak większość polskich szachistów. Eee, <laughs> no ale takich słabych rzeczy to ja od dawna nie robiłem. No dobrze, to teraz ja po prostu zagram tak na spokojnie. Wiem, że on mi tu zaraz jakieś ataki na pionki wymyśli czy coś. W ogóle ja mogę to przepchać, byłoby git wszystko, ale nie. No ja nagrywam dla was te filmiki szachowe.
No i biję hetmana i myślę, że jak odbije figurę przeciwnik, to że jest równy materiał. I nawet, że ma piona więcej, co nie? Jakby... Nie, nie ma piona więcej, bo przecież w rosyjskim poświęcił pionka. No ale... No taka fatalna partia to się... Znaczy w ogóle takie fatalne myśli to się rzadko zdarzają. No ale nie będę się jakoś usprawiedliwiał, po prostu... Ee, tak jest, tak będzie. No, no, przynajmniej możecie zobaczyć, jaki jest poziom szachowy w Polsce, że żeby mieć czwartą kategorię, to wystarczy po wybiciu tutaj myśleć, że jest równy materiał. Ale też oczywiście, no, co innego jest, jak się gra na żywo, co innego jak się gra przez internet i w ogóle sprawy. Yy, też w ogóle yy, tam w komentarzach jedna osoba pisała, że yy, żebym tam sobie poprawił głos w mikrofonie i w ogóle. Jest jeden problem. Kupiłem sobie nowy mikrofon. Pobrałem yy, aplikację, która ma niby polepszyć dźwięk, jakby tak bardziej, żeby był dobry. A także ja oglądałem poradniki. No i, i teraz ten głos, który słyszycie, może być troszeczkę lepszy. Aczkolwiek nie jest idealny. Nie wiem, czemu tak się dzieje. Szczerze nie mam zielonego pojęcia. Ja po prostu sobie przepcham tego pionka, bo po prostu, żeby mnie ten pionek nie irytował, no. Jeszcze nie mogę ruszyć się figurami, bo ten gościu cały czas mi jakieś groźby będzie wytaczał tutaj. Dobra, mogę wykonać pierwszy ruch figurą. Wyjść ze stajni. Oczywiście od razu ona musi być pasywna, bo zaraz on zacznie mi atakować tego pionka i będą kłopoty. No więc tak. <clears throat> Więc w ogóle jak macie jakieś pytania na propos przyszłości tego kanału lub jakiejś serii, lub jak macie jakikolwiek pomysł, to piszcie śmiało. Ponieważ no co, no, <laughs> jakby obecnie ciężko, no jakby no sporo już rzeczy zostało wymyślonych. No i jest jak jest. Szczerze, <laughs> Teoretycznie mogę to dalej zapchać. No dobra, zapchamy tego pionka. Pionek, który jest już praktycznie hetmanem, no to prawie jak hetman, tak więc chyba się opłaca tak pchać. Oponent od razu będzie tutaj wywoływał presję tego pionka z H dwa. Niech sobie wywołuje tą presję. Okej. Right. Co jest? Gościu, widzę, że pełna agresja jakby. X D. Hmm. Teraz tak. Nie jest najprost-, to nie, nie jest najprostsza pozycja, jaką widziałem, ale żeby ogólnie obronić te dwa pionki. Ale teraz oponent nie ma gdzie zagrać tym gońcem. No i jednocześnie po prostu, yy, zda-, nie będzie już presji na H dwa, więc będę mógł ustawić, yy, zmienić. Okej. Czyli jednak gościu, nie wiem, nie, zale-, nie zależało mu jakoś bardzo, no, na tym wszystkim. No dobra, no. No to się nie będę przyczepiał. Tam robią sobie ludzie co chcą. Tylko jednak ta figura więcej to może być totalny game changer, bo ja mogę tu wszystko posprzątać. Nawet oddać tą figurę za pionki, ale to i tak. Królem podejdę, chapnę tego pionka. A jak nie, to będę po prostu to bronił i tyle. I oponent, no... Ło! Jaka zmiana! Wow! Niemożliwe! Nie wymienił. Aż nie chce mi się w to wierzyć. I mogę zagrać tak. I wymiana jest tutaj wymuszona, ponieważ no jak odchodzi, to traci pionka, więc... Aha. To jednak nie jest wymuszone. Jednak ja o czymś nie wiem. Jednak ja o czymś... No, tak poważnie chyba nie wiem.
Nie wiem. Mi się tutaj wydaje... <clears throat> Oponent myśli, że to mu pomoże. <clears throat> Będę musiał go zdziwić. Ale to mu nie pomoże. Jakby, bo jak się cofnie tutaj, no to tak szczerze <laughs> jego król to jest. <laughs> Nie wiem, co to jest. A, podwaliłem pionka, no, no cóż, zdarza się. Trudno, <laughs> podwaliłem pionka. Tylko niestety to <laughs> dla oponenta to nie mój król. Zaraz dostanie mata. Jaki smutny jest ten król, no nie ma żadnego pola do posunięcia, nie ma kto go obronić, bo jak zagra tu, to mat, jak zagra tu, to wieża mniej i potem i tak mat. <laughs> No bo oponent niech sobie myśli, że ma jakieś szanse. No i ogólnie jak, nie wiem, już na, jak na tamtym filmie, przepraszam was też trochę za głos, ale dalej, dalej jestem chory. No więc też jestem zakatarzony i mówię przez nos. Ale postanowiłem nagrać to pomimo tego, że jestem chory. Też trochę mi się, trochę mi się nie chciało tego nagrywać ze względu właśnie na tą chorobę, ale yy, no jutro są Wigilia i początek świąt. Mnie w domu nie będzie i nie będę miał jak nagrać dla was odcinka, a tak staram się wrzucać te odcinki co tydzień. Tam max, no maksymalnie co tydzień tam zdarzają się częściej te filmy. Mam nadzieję, że wam się to podoba. Mam nadzieję, że wam się też podoba ta seria i w ogóle wszystko.
Możliwe, że za niedługo mogą być filmy z innych rzeczy. A w ogóle mam też takie dwie propozycje dla was. A propos filmów. W ogóle mam nadzieję, że ktokolwiek dotrwał do tego momentu filmu, ale jeżeli dotrwaliście do tego momentu filmów, to za jakby to powiedzcie mi, czy chcecie, żeby na kanale był, były też odcinki y, albo z Brawl Starsa, y, albo z Genshina. Jakby to mogą być dwie cringe'owe gry, ale po prostu się pytam tak z ciekawości. Yy, drogi kolego, muszę cię zmartwić, ale twoja wieża na tym miejscu za długo tutaj sobie nie postoi. Oponent wykonał posunięcie i podwalił mata. Czy tutaj nie można było dać szybciej mata? Nie, nie można było dać szybciej mata chyba. No nie, no ale no, poddał się. No to przejdźmy do analizy tej partii. Taka przyjemna partyjka. Znaczy no, oponent po prostu popodwalał wszystko. I, i, i tak to nie mam wysokiej dokładności. No dobrze. Więc tak. Tutaj oponent wymyślił jakiś swój wariant chyba. Eee, no i w ogóle już pozycja przyjemna, pionek przewagi. <laughs> Goniec E dwa jest błędem. Eee, z takiego dość prostego powodu, że można, no zagra-, można albo zagrać tutaj pod presję, no ale też w ogóle to, to podwala tego pionka, tak. To podwala tego pionka, więc to już jest ogólnie to. No ale on obronił się. No ja zagrałem cztery i oponent tutaj wchodzi w hetmanem. I to była podwałka figury, tak? No to chyba oczywiste. Yy... No i wszystko poszło super fajnie. Mam figurę więcej. Ale co tutaj dalej zaszło, no. Partia jak partia. Tutaj dobrze, że to przepchałem.
Czy tutaj jeszcze był jakiś kłopot? O, tu jakieś zadymki zaraz będą. No bo teraz ja tutaj te pionki zacząłem pchać. Nie kompletnie zapomniałem, że może mi wybić tego pionka, no ale... To, no i to, to, to akurat był ogromny błąd. To akurat był ogromny błąd. Yy, z tego powodu, że no przyjąłem wolną, jakby przyjąłem wolną, otwartą linię C, na którą mogę nawet wieżę wstawić i tej presja jest ogromna, ale ja zagrałem wieżę G jeden i tutaj kolejny błąd. No przecież po tym, no to ja po prostu święcę, tak. No jakby wybił, to jeszcze... No to są jakieś minimalne szanse, no ale teraz po prostu bicie, no i on nie może tego zbić, bo jest zaraz mat, tak. No tutaj jest mat od razu. Jak zagra tak, to jest tutaj. Albo nie, nie musi być nawet tutaj. I wieża G osiem. No a potem to jeszcze wybił i oczywiście <laughs> był mat. Jeden. Yy. Aha, nie było wieży. Nie było wieży G osiem. Yy, a tutaj to już daję mu tę przewagę. No ja postanowiłem go zaszachować. Bo tak czy siak tutaj zdobyłbym pionka, no ale oponent postanowił po prostu podwalić mata i tyle, jakby proste, proste. Bardzo prosty motyw. Po prostu y, groźba mata. Mm. No tak na przyszłość dla was. Jak widzicie jakąkolwiek możliwość mata i oponent nie ma jak was zaszachować, to robicie tą, tego mata, tak?